Cześć wszystkim, witamy Was w pierwszym odcinku nowej serii, zaraz po dość długiej serii, którą mieliśmy na temat budowania blockchaina. Tym razem ruszamy z nowym tematem. Przypomnę tylko również, że wróciliśmy z imprezy Next Block Expo oraz z hackathonu, który odbył się w Berlinie. A skąd pomysł na nową serię i naukę Rusta, to już oddam teraz głos Krzyśkowi, który opowie Wam nieco więcej szczegółów.
Cześć wszystkim. Tak, jak Paweł wspomniał, byliśmy na Next Blocks Expo. Wzięliśmy tam udział w hackathonie, ja z Pawłem i jeszcze dwóch świetnych deweloperów, mój brat Janek i, i Kodziak, czyli Przemek Paczowski. Napisaliśmy projekt, który się nazywa Z K Vote i tak się złożyło, że zgarnęliśmy dwie główne nagrody, więc całkiem, całkiem przyjemnie wspominamy ten wyjazd. Natomiast po tym, jak już te emocje opadły, to doszło do nas taka, takie przemyślenie, że w zasadzie blockchain cały czas się zmienia, cały czas ewoluuje i bardzo szybko ewoluuje. I technologie, które wykorzystaliśmy, to były smart contracty oparte na Substrate, czyli napisane w Ruście. I po takich kilku rozmowach z powrotem doszliśmy do wniosku, że jednak nauczenie się tego Rusta jest bardzo dobrym pomysłem. Dlaczego? Mamy ekosystem Polkadot, który jest bardzo rozbudowany i popularny. Solana to kolejny blockchain, który wykorzystuje w swoich do pisania smart contractów język Rust. Tak samo Cosmos i wiele I C P, tak, dokładnie, czyli Internet Computer.
I C P.
Więc sporo tych blockchainów, sporo różnych ekosystemów wykorzystuje tego Rusta. Więc warto się go uczyć. Co więcej, język Rust to jest język, który jest o tyle ciekawy, że on nie jest, nie był, nie został stworzony pod smart contracty, tylko to jest język generyczny, więc jeżeli jakimś cudem okazałoby się, że jednak blockchainy to nie jest coś, co będzie wiązało się z jakąś fajną przyszłością dla programistów, bo coś się stanie, a ostatnio mamy trochę zawirowań, to taki deweloper, który poznał już Rusta i będzie chciał się przerzucić na coś innego, będzie musiał się przerzucić na coś innego, no to ze znajomością Rusta będzie mu znacznie łatwiej niż tylko komuś, kto zna Solidity i ewentualnie jakiegoś TypeScripta, JavaScripta. Więc e, dlatego uważam, że Rust jest fajny. Poza tym ciężko się go nauczyć, ale jak już się go mm, nauczysz, to, to naprawdę można pisać bardzo dobry kod, bo to jest język, który <laughs> ja się śmieję, że on jest trochę jak syndrom sztokholmski, że na początku cię tak bardzo mocno ciura i męczy, że w pewnym momencie się w nim zakochujesz, ale to ma swoje, to ma swoje dobre, dobre strony. Więc nie przedłużając, Paweł przygotował już tutaj początek, pierwszą lekcję tego, w jaki sposób można nauczyć się Rusta, będziemy wykorzystywać dostępne materiały, dostępne oficjalnie, tak zwane Rustlings. To są lekcje, krótkie lekcje, które po, krok po kroku tłumaczą, jak ten Rust działa, jak w nim pisać, jak to wygląda. Więc Paweł, przekazuję mikrofon Tobie, pokaż nam, jak się dzieje magia.
Okej, dzięki Krzysiek. E, Tutaj nawiązując do tego, co jeszcze Krzysiek wspomniał, dodam jeszcze jedną rzecz na temat Rusta, iż jest to w tym momencie uważany język, e, uważany za jeden z najoptymalniejszych, najszybszych rozwiązań dostępnych w tym momencie na rynku, więc to jest tylko kolejny e, powód, aby nauczyć się tego Rusta. Jest tylko jedno ale, no takie, że jest to dość trudny język do nauczenia się, w szczególności jeśli nie mamy zbyt dużo doświadczenia z takimi bardziej low-levelowymi, yy, mówiąc kolokwialnie, językami programowania, aczkolwiek nie jest to nic nie do zrobienia, a to, że udało nam się napisać ostatnio w zasadzie bez żadnej znajomości Rusta, ucząc się w locie w dwadzieścia cztery godziny smart contracty i całą aplikację bazując właśnie o ten język, to udowadnia, że jednak jest to do zrobienia. Więc nie przedłużając dłużej, przejdźmy do tego na, na stronę może oficjalną już Rusta, na której to mamy kilka takich materiałów, gdzie możemy się uczyć tego języka. Więc jak klikniecie sobie tutaj zakładkę Learn, zobaczycie, że są takie trzy oficjalne ścieżki, gdzie możecie się nauczyć tego języka. Jest to oficjalna książka i pewnego rodzaju też taka dokumentacja. Rustling to jest właśnie ten kurs, którym my będziemy się dzisiaj zajmowali, oraz Rust by Example, po prostu tutaj mamy wiele różnych przykładów takich praktycznych kodu z Rusta. My po takich konsultacjach właśnie z Krzyśkiem stwierdziliśmy, że ten Rustling może być najciekawszy i taki najbardziej praktyczny, więc tutaj jak wybierzecie sobie tego Rustling kurs, to będziecie przenie-, prze-, zostaniecie przeniesieni tutaj na stronę, na, na repozytorium, repozytorium na GitHubie, na którym to właśnie znajduje się ten program. Ja już tu miałem sobie zak-, otwartą tę zakładkę, ale to jest to samo, więc najprostszym sposobem, żeby to zrobić, jest po prostu sklonowanie sobie tego repozytorium lokalnie, tak jak ja to już właśnie mam, po czym później odpalacie komendę rustling watch. Zanim jeszcze przejdę do budowania już, powiedzmy, rozwiązywania tych zadań z Rusta, e, warto jeszcze wspomnieć na, na temat instalacji, bo w zależności od waszego systemu będziecie musieli również skonfigurować to u siebie lokalnie. Generalnie nie jest to jakiś sp-, skomplikowany proces i e, tutaj najpierw, zanim jeszcze zaczniecie naukę samego Rusta, e, warto wybrać tą pierwszą opcję install, jeśli jeszcze nie macie zainstalowanego Rusta u siebie lokalnie na komputerze. I co zainstaluje zarówno sam, samo powiedzmy silnik Rusta, jak i mm, taki package manager, który nazywa się Cargo. Cargo jest w takim na-, najbliższym powiązaniu, powiedzmy, można po-, powiedzieć, że to jest tak jak na przykład N P M albo Yarn w ekosystemie JavaScriptowym. To tak, żeby wszystko było jasne. Więc okej.
Możemy już teraz przejść do, do naszego projektu. Więc ja tutaj już mam otwarty w zasadzie ten projekt, jak możecie zobaczyć. Mogę go nawet trochę tutaj przenieść tak na środek, żeby było widać lepiej. I a, pierwsze, co musicie wywołać tutaj w tym w terminalu, to jest komenda rustlings watch. Jak już widzicie, teraz mamy e, pierwszy błąd. W zasadzie e, jesteśmy przeniesieni do pierwszego pliku, który znajduje się w folderze exercise intro intro R S. R S to jest oczywiście rozszerzenie Rust. Więc tutaj jak sobie wybierzemy exercises, intro i mamy intro jeden, to jest nasz pierwszy plik. W zasadzie w pierwszym pliku nie mamy żadnych błędów, więc nie musimy tutaj jeszcze nic naprawiać. Jedyną rzeczą to jest to, że to nas wprowadza do tego całego kursu. I um, jedną jeszcze rzeczą taką ważną, wartą wspomnienia będzie to, że za każdym razem, jak rozwiążemy jakiś błąd, który czai się właśnie w tym kodzie, yy, zobaczymy tutaj wynik w, nasze, w naszym terminalu, także wszystko to będzie się tutaj odbywało. I jak już będziemy gotowi, po prostu możemy usunąć ten komentarz I am not done yy, i w ten sposób właśnie zostaniemy przeniesieni do następnego pliku. Więc nie przedłużając dłużej, w zasadzie ten pierwszy plik intro jeden możemy już przesunąć. Kasujemy i zapisujemy plik. Jak widzicie, już od razu załadował, mamy progress dwa na dziewięćdziesiąt cztery i już jesteśmy przeniesieni do następnego pliku intro dwa kropka R S. Więc na czym polega tutaj nasz problem? Jak widzicie, nasz kod już się nie kompiluje. Jest to bardzo prosta funkcja, która zawiera w sobie funkcję print line z wykrzyknikiem.
To jest makro. O makrach będzie trochę dalej.
Tak, tu jeszcze trochę więcej później powiemy na ten temat, ale na razie y, możecie uznać to za coś takiego jak na przykład console log w JavaScriptie. Więc problem tutaj polega na tym, że jak widzicie, mamy podkreślone te dwa curly brackets i to, y, to działa bardzo podobnie do template literals w JavaScriptie. Czyli jak chcemy na przykład stworzyć stringa, który będzie miał jakieś dynamiczne nazwy, jakieś stringi, czy numery, czy cokolwiek będziemy chcieli przekazać do, do tego stringa, możemy również zrobić coś podobnego w Ruście, z tym, że w tych miejscach, w których chcemy prze, prze, przekazać te argumenty, dajemy właśnie takiego curly brackets, nazwijmy to z angielskiego, czy tam wąsy. Z tym, że nasz kod, jak widzicie, teraz się nie kompiluje, bo nie mamy żadnego argumentu, więc musimy podać jakiś argument, który wyświetli się właśnie tutaj. Więc spróbujmy, dajemy tutaj za naszym stringiem jako drugi argument do tej właśnie funkcji, do tego makra print line, na przykład hello um, world. To też będzie string.
Jak ja to zapiszę? Jak widzicie, jest output hello world, wszystko się zgadza i nasz kod działa. Żeby Wam udowodnić jeszcze, jak to działa w inny sposób, e, możemy tutaj zwiększyć e, ten, ten e, powiedzmy ten, mm, to, to zdanie i na przykład dopisać hello world and jak teraz to zapiszę, pewnie znowu nam się nie skompiluje. Tak, jak widzicie, właśnie mamy teraz brakujący drugi argument, bo już mam tutaj drugi argument, więc dajmy hello world and blockchain. I jak widać, mamy hello world and blockchain. Mam nadzieję, że to Wam mniej więcej wytłumaczyło, jak działa generalnie tu koncepcja i możemy ruszać dalej. Więc usuwamy I am not done i w zasadzie mamy już intro za sobą. W tym filmie chcielibyśmy skończyć tylko na zmiennych, czyli variables. E, więc jak już widzicie tutaj, kolejnym etapem będzie przeniesienie się do folderu variables. Variables jeden, więc zmieniamy nasz folder, przechodzimy do variables i jesteśmy już w folderze variables. Widzimy, że tutaj nam się nie kompiluje po raz kolejny nasz kod. E, w zasadzie każde zadanie nie będzie nam się kompilowało na początku i my, naszym głównym zadaniem jest właśnie znalezienie tego błędu, naprawa i tym samym również nauka tego języka. E, więc tutaj widzicie, że mamy taki błąd o nazwie not found in this scope, czyli po prostu zmienna o nazwie x, którą chcemy tutaj wykorzystać w tym, w tej, w tym makrze println, nie jest dostępna w tym scope'ie tej funkcji właśnie. I jak widzicie, tutaj mamy taką funkcję zdefiniowaną, znaczy zmienną zdefiniowaną o nazwie x, a aczkolwiek również podobnie jak, jak w przypadku y, języka JavaScript, musimy również dodać słowa kluczowe. Więc może to być na przykład let, które już znacie z Java, z J S-a. Spróbujemy to zapisać. I jak widzicie, nasz kod się również kompiluje. Myślę, że to...
Czyli mamy dopiero teraz zadeklarowaną zmienną. Wcześniej to był po prostu błąd gramatyczny. Trzeba pamiętać o tym, żeby dodawać słowa kluczowe.
Tak, tak. Ok, więc nie przedłużając, możemy usunąć już ten komentarz i ruszać dalej. Przechodzimy już do kolejnego zadania, tym razem jest to variables dwa. Jak widzicie, teraz już mamy zdefiniowaną zmienną, ale nie mamy jej wartości. Dlatego tutaj też e, nasz kod prosi nas o zdefiniowanie typu, bo nawet nie mamy tutaj typu. Przypominam tylko, że mm, Rust jest już typowanym językiem, jak większość języków programowania. Aczkolwiek w tym przypadku głównym naszym problemem jest to, iż nie, nie mamy wartości, bo jak widzicie, na linii ósmej mamy ten warunek if i sprawdzamy, czy x jest y, równy dziesięć. Jeśli tak, wyświetlamy x is ten, jeśli nie, x is not ten. Więc co możemy tutaj zrobić? Dajemy tu jakąś wartość, na przykład niech to będzie osiem. Zapisujemy i nasz program się kompiluje.
Tutaj może ja dorzucę coś. Przyjrzyjcie się, cofnij jeszcze raz zmiany, tak żeby wyskoczył błąd.
Ok.
Zobaczcie, mamy te błędy pokazane i Rust, a zresztą, a w zasadzie kompilator Rusta jest bardzo dobrze zrobiony, ponieważ zwróćcie uwagę, że on wam dokładnie podpowiada, co powinniście zrobić albo gdzie y, możecie szukać jakiejś podpowiedzi. Zwróćcie uwagę, ostatnia linijka, która się wyświetla, e, to jest komenda, że wpisu-, którą wpisujecie Rust, rustc, e, i ona tak naprawdę odwołuje was do zapisanej dokumentacji języka Rust, która będzie tłumaczyć, co trzeba zrobić. Zresztą w wielu miejscach, jak się będziecie uczyć tego Rusta, tak jak my, ten kompilator będzie wam bardzo dużo podpowiadał. Więc z jednej strony tak, błędy będą wyskakiwać non-stop, ale sposób, w jaki one będą przedstawione, co się tam może za tym kryć i jak, jakie jest prawdopodobne rozwiązanie, już jest w zasadzie w samym kompilatorze wpisane, więc wbrew pozorom ten język potrafi poprowadzić cię jak po sznurku. To jest taka moja dygresja. Dlatego na przykład mi się bardzo podoba te Rustlingi, bo to nie jest to, co widzicie, to nie jest tylko kwestia tego, że to są przygotowane lekcje, tylko tak rzeczywiście działa ten, ten kompilator. Zresztą na przykładzie właśnie Paweł wrzucił, te, wrzucił tą komendę i widzimy, co tu się, co tu się dzieje i mamy pełny opis. Więc jak gdzieś utkniecie, to zerknijcie po prostu w te, w te błędy, zanim zerkniecie do Stack Overflow.
Tak, to jest bardzo cenna uwaga. Także za każdym razem, jak macie te błędy, możecie wywołać sobie na przykład w drugiej instancji terminala ten kod błędu i jak widzicie, jest dość obszerny ten opis z wytłumaczeniem, jak można naprawić, dlaczego tak się działa, dlaczego tak działa. Dany błąd w języku, jak widzicie, to jest bardzo dużo podpowiedzi. My na razie tego nie potrzebujemy, ale jeszcze jedna rzecz warta wspomnieć, także tutaj raz z jednej strony macie wszystkie błędy wytłumaczone w taki sposób, a dwa, to jeśli chodzi już o same rustlingi, jeśli nie wiecie, nie macie pojęcia, jak rozwiązać jakieś zadanie, możecie też skopiować tutaj tą komendę rustling hints i na przykład i tutaj będzie nazwa danego pliku, w którym akurat utknęliście, więc przy naszym przypadku będzie to variables dwa. I jak sobie skopiujemy, widzicie, tak samo mamy y, y, podpowiedź, co może być nie tak i jak naprawić ten, ten dany błąd. Czasami również są tu odnośniki do samej dokumentacji, miejsca w dokumentacji, gdzie jest po prostu wytłumaczony dany problem dość obszernie.
Ok, więc możemy wrócić do naszego rozwiązania, dajmy na przykład osiem, możemy zapisać i nasz kod już się kompiluje. Więc przejdźmy jeszcze sobie do trzeciego zadania, variables trzy. I tutaj e, po raz kolejny mamy problem. A także jak widzicie, ten kod się nie kompiluje i mamy nawet tą podpowiedź, że mm, jeszcze ta, ta zmienna nie została zainicjowana. Więc jak widzicie, po raz kolejny mamy y, ten keyword, mamy nazwę zmiennej, mamy nawet typ zmiennej, czyli będzie to um, integer y, trzydziestodwubitowy, czyli po prostu będzie to numer y, trzydziestodwubitowy, czyli dość, może to być dość spora liczba.
To może być dość duża, dość duża liczba, tak jest, całkowita.
Tak, weźmy na przykład sobie dziesięć, tak.
Dodajmy to.
Jak widać, to działa. Tutaj taką ciekawostkę też chciałbym pokazać przy okazji, bo to działa trochę bardziej obszernie niż, niż TypeScript, w którym tylko ustawiamy sobie number i nie musimy się przejmować tym, ile pamięci potrzebuje komputer, żeby obliczyć daną liczbę. Więc w takim przypadku, jak używamy bardzo małej liczby, teoretycznie nawet osiem bitów byłoby wystarczające, więc jak zobaczycie, tutaj to dalej działa, ale zobaczcie, zmieniłem to na osiem i zmieńmy na jakąś bardzo dużą liczbę. I właśnie widzicie teraz, że to już nie działa, ze względu na to, że jest po prostu out of range, czyli w pewien sposób.
To znaczy liczba, liczba jest, w skrócie mówiąc, liczba jest za duża, żeby została zapisana w, w tej komórce pamięci, która była dla niej zarezerwowana. Mówiąc to najprościej.
Tak, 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 tak.
Się po prostu nie mieści.
I jak widzicie, nawet to już mamy help, czyli nam podpowiada kompilator Rusta, że teoretycznie mogliśmy mieć na sześćdziesiąt cztery. Zobaczmy, czy na trzydzieści dwa już by wystarczyło. Wydaje mi się, że tak, aczkolwiek sprawdźmy. Jednak nie, czyli jednak te podpowiedzi były cenniejsze, więc to jest tak duża liczba, że nawet trzydzieści dwa bity by nie wystarczyły. Teraz sześćdziesiąt cztery już starczy. Więc yy, nie przedłużając, możemy usunąć ten komentarz i idziemy dalej do naszego już czwartego zadania. W tym przypadku, yy, zobaczcie, problem polega na tym, yy, że mamy yy, zdefiniowaną zmienną, używamy jej tutaj po raz pierwszy i tutaj znowu mamy tą samą zmienną, tak jakbyśmy chcieli zmienić wartość tej zmiennej z trzech na pięć. Z tym, że e, tutaj podpowiada nam y, kompilator, że nie możemy przypisać y, dwa razy wartości do zmiennej, która jest, jest Immutable, czyli niez-, taka niezmienialna, nie można jej wartości zmieniać. Więc teoretycznie, e, jakby to był J S, to byście powiedzieli, ok, ale to jest let i to działa. No, w, w Ruście też działa to podobnie, aczkolwiek musimy dodać tutaj jeszcze jeden keyword. Jak nawet widzicie, po raz kolejny nam kompilator pomaga. Consider making this e, binding mutable, e, mut x, czyli po prostu za słowem let dodajemy tutaj keyword mut, czyli mutable. I jak widzicie, nasz kod po raz kolejny się kompiluje i wszystko jest ok. Więc możemy przejść do już piątej lekcji, a w zasadzie zadania. I zobaczmy, co już w tej przedostatniej naszej dzisiejszej lekcji e, jest nie tak. Więc e, tutaj jeszcze inny przypadek. E, więc po raz kolejny mamy zmienną o nazwie number, tym razem, która jest stringiem w sumie i console logu, znaczy wyświetlamy jej tutaj wartość coś a la console log, gdzie później zmieniamy jej wartość i znowu chcemy to przypisać. Tutaj troszkę to już inaczej działa, bo tak jak w poprzednim przypadku powiedzielibyście, że wystarczyłoby dodać słowo mut. Jak widzicie, nawet nam kompilator czegoś takiego tutaj nie podpowiada, a w zamian mówi nam, że znalazł zmienną typu string, a później był to integer. Więc jak zobaczycie, sprawdźmy, czy to zadziała. I jak widzicie, nadal nasz kod się nie kompiluje, mimo iż mamy tutaj ten, ten keyword mut. Więc można powiedzieć teraz w uproszczeniu, że ta poprzednia metoda będzie działała tylko wtedy, jeśli mamy wciąż yy, wartość tego samego typu. Jeśli zaś chcemy zmienić zupełnie e, wartość, możemy użyć tutaj czegoś, co jest troszkę specyficzne dla samego Rusta, czyli tak zwany shadowing. Jak wywołacie sobie tą komendę, możecie też poczytać trochę więcej na temat te, tej techniki, więc shadowing po prostu jest y, takim zastąpianiem już istniejącej zmiennej. Więc co możemy zmienić? Coś, co byłoby absolutnie nieakceptowalne w wielu językach, czyli jak już mamy zmienną let number, wywołajmy jeszcze raz i sprawdźmy, co się teraz wydarzy. Jak widzicie teraz, jakimś dziwnym trafem ten kod się kompiluje. Mimo iż dwa razy zdefiniowaliśmy zmienną o tej samej nazwie.
Jedyną różnicą jest to, że jest to inna wartość, a nawet inny typ tej zmiennej. Działa to w ten sposób, iż jeśli w bloku już gdzieś na przykład użyjemy jakiejś zmiennej, a później po raz kolejny zdefiniujemy zmienną o tej samej nazwie, silnik Rusta po prostu zastąpi tą poprzednią zmienną i stworzy ją od nowa z nową wartością, z nowym typem. Tutaj jeszcze taka mała uwaga jest taka, iż mimo jest to statyczny język, statycznie typowany język programowania, przy takich prymitywnych, prostych typach raczej nie musimy definiować tutaj naszych zmiennych na przykład w ten sposób. Bardzo często po prostu silnik może sam sobie z tym poradzić. Aczkolwiek samo zdefiniowanie też tu nic nie będzie. Jak widzicie, kod się nadal kompiluje, więc możemy iść dalej. Ok, i to już będzie w zasadzie ostatnie zadanie na dzisiaj. Jak widzicie, mamy również consta, też koncept znany z naszego popularnego J S-a. Podobnie jak to bywa również tam, taką stałą zmienną, której nigdy nie będziemy chcieli zmieniać, mamy również zapisaną wielkimi literami. I również działa to podobnie tutaj. Tutaj, jak widzicie, ta zmienna jest zdefiniowana wyżej, aczkolwiek już nam podpowiada kompilator, że w tym przypadku brakuje nam e, tej zmiennej. Więc jeśli chodzi o to, co przed chwilą mówiłem, nie do końca a, ma to pokrycie w przypadku właśnie tych zmiennych typu const. Są to bardzo takie sztywno ustalone zmienne, które nigdy nie powinny być zmieniane, modyfikowane ani nic w tym stylu. Więc tutaj możemy sobie zmienić typ na i integer thirty-two, jak nam podpowiada nasz kompilator, zapisujemy i nasz kod już działa. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o tą pierwszą lekcję. W kolejnych lekcjach zagłębimy się dalej w te różne tajniki samego języka Rusta. Postaramy się Was przeprowadzić przez wszystkie te zadania, jakie tutaj są i podzielić się również naszymi doświadczeniami oraz nauką również z Wami. Przypominam tylko jeszcze raz, że my również się uczymy, także jeśli widzicie to jakiś błąd, jeśli powiedzieliśmy coś nie tak, to śmiało dawajcie nam znać w komentarzach, jesteśmy otwarci na dyskusję i to byłoby chyba na tyle.
No tak, no następne będą funkcje, zresztą możecie sami też we własnym tempie robić te rustlingi, my po prostu będziemy dokumentować to, co, to, co my zrobiliśmy, w jaki sposób my się uczymy. Więc jeżeli chcecie uczyć się z nami, to zachęcamy. A tymczasem na razie trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.
Dzięki, na razie, cześć.